Witamy po meczu zremisowanym w Grudziądzu. Jak wiemy, ten remis nie miał większego znaczenia dla Was, ale dla Olimpii już tak chyba przykro patrzeć, jak, jak drużyna spada z ligi.
No tak, no szkoda dzisiaj Olimpii, ale no niestety to jest walka na boisku. Znamy się gdzieś poza boiskiem, no ale nie wyobrażam sobie, żeby, żebyśmy tu jechali taki kawał drogi i, i po prostu nie zagrali, nie zostawili zdrowia na boisku, no bo to nie o to chodzi w tym, no nie chodzi o to w piłce nożnej, no wiadomo, że przykro jest patrzeć, jak klub spada, ale takie jest życie, no trzeba, trzeba, życzę, życzę Olimpii wszystkiego dobrego, jak najszybszego powrotu do pierwszej ligi i tyle, no a my dzisiaj z przebiegu meczu, no to co mogę powiedzieć, no ciężki mecz, wiadomo, Olimpia naciskała, mieliśmy karnego podyktowanego dość kontrowersyjnego, no nie będę się wypowiadał na temat pracy sędziego, no bo to nie jest moja grocha, no ale na pewno dużo decyzji było, no było dla nas krzywdzących, no ale nic, zdobyliśmy cenny punkt, który, który szanujemy, no i się z niego cieszymy, bo nie przegraliśmy meczu wyjazdowego i o to chodziło, tak? Nie udało się wygrać, udało się zremisować, co, co były takie mecze gdzieś na Chrobrym czy na, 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 na Wigrach, że mieliśmy też wynik remisowy, a żeśmy w końcu przegrywali.
A jeszcze tak na koniec sezonu, tak na gorąco po meczu, w dwóch, trzech zdaniach, jak byś podsumował te rozgrywki? Czy były one dla Was udane?
No na pewno średnio jesteśmy z nich zadowoleni. Był moment po prostu, że złapał nas lekki kryzys, nie mogliśmy wygrać, nie mogliśmy wygrać chyba pięciu czy, kolej, czy sześciu kolejnych meczy. No i tam była największa bolączka, tak? Szkoda, że, że nie zapunktowaliśmy w którymś z tych meczów, bo dzisiaj byśmy byli w pierwszej połówce, tak? Bo tam chyba trzy punkty różnicy było. Na pewno dało się zrobić więcej, na pewno bolały nas te bramki w końcówkach, które traciliśmy, na pewno mecze u siebie, na przykład z Sosnowcem, który zdominowaliśmy, nie wygraliśmy. No, było parę detali, które mogliśmy poprawić, ale najważniejszy cel został, został osiągnięty, utrzymaliśmy się w lidze, no i czekamy na przyszłą, na przyszły sezon, gdzie ta liga będzie bardzo, bardzo ciężka i apeluję do klubu naszego, do władz, żeby powoli zaczęli myśleć, co w przyszłym sezonie, bo jeżeli chcemy zostać, czy walczyć o coś więcej, to, to będzie bardzo ciężko.
Dzięki, powodzenia.